Sprawozdanie, tak może będę skracał, bo jest ono sześciostronicowe. Tak jak już mówiłem wcześniej, zaczyna się od takich podstawowych informacji na temat składu Rady, więc zacznę. Sprawozdanie z działalności Rady Osiedla Dzieci Polskich za rok 2012. Rada Osiedla Dzieci Polskich, organ uchwałodawczy samorządu osiedlowego, jednostki pomocniczej miasta Ostrołęki. Swoje funkcjonowanie rozpoczęła od dnia 23 marca 2011 roku. Wyboru Rady dokonali mieszkańcy osiedla na okres czteroletniej kadencji, to jest na lata 2011-2015 w następującym 15-osobowym składzie: Adam Kurpiewski, Eryk Cuper, Małgorzata Kozera, Krzysztof Popowski, Ewa Kurpiewska, Maciej Raźny, Agnieszka Cuper, Czesława Lewandowska, Czesław Nalewajk, Tadeusz Spadniewski, Piotr Siedlecki, Dariusz Bralski, Urszula Kurhan, Adam Rawa i Jadwiga Niedziółka. Zgodnie ze statutem Osiedla Dzieci Polskich. Słucham?
Nie ma na zebraniu nawet tych osób.
No niestety, powiem Państwu, to jest taka bolączka tego samorządu, że większość osób niestety się nie udziela i nie pomaga nam tutaj.
Ale w tej chwili to nie ma w ogóle.
Zmienić radę i już
Nie znamy, ile osób z rady jest.
Dwie osoby.
Tam z tyłu ci, którzy są aktywni. I pan Czesiu jeszcze też jest. Także no i my we dwóch tutaj, ja, Adam Kurpiewski, Eryk Cuper jako przewodniczący.
7 osób.
Reszta nie jest aktywna, nie ma ochoty działać, nie ma ochoty nic robić. Także następnym razem, szanowni Państwo, w 2015 będzie okazja spróbować zgłosić się i podziałać na rzecz naszego osiedla i mieszkańców. To wbrew pozorom nie jest taka słodka praca, bo nie ma żadnego wynagrodzenia za to, a tak jak Państwo widzą, pracy jest sporo, ale jak ktoś lubi spełniać się, że tak powiem, społecznie, to na pewno będzie czerpał dużą satysfakcję z tej działalności, także naprawdę zachęcam. Ja widzę tutaj panie aktywne, więc za ten 2 lata będziemy mieli naprawdę wspaniałą, aktywną Radę Osiedla. Także dziękuję i zapraszam jeszcze raz.
W tej chwili, jak nie
Zgodnie ze statutem. Szanowni Państwo, ja przeczytam i przejdziemy do dyskusji, dobrze? Także będziemy również mogli zgłaszać jakieś wnioski dotyczące Rady. Możemy wystąpić z jakimś apelem do członków, którzy nie są aktywni i nie zamierzają uczestniczyć w spotkaniach czy w organizowanych przez nas imprezach, ale na razie funkcjonujemy jako tako, nawet w tym wąskim i zakrojonym troszeczkę w mniejszym składzie, ale są to ludzie aktywni i młodzi, także Będzie dobrze. Szanowni Państwo, zgodnie ze statutem Osiedla Dzieci Polskich przyjętym uchwałą nr 488 na 2010 Rady Miejskiej w Ostrołęce z dnia 28 stycznia 2010 roku do podstawowych zadań samorządu osiedlowego należą następujące zadania. Reprezentowanie mieszkańców osiedla wobec władz miasta i innych jednostek pomocniczych. Zapewnienie mieszkańcom udziału w decydowaniu w sprawach związanych z funkcjonowaniem i rozwojem osiedla. Umożliwienie uczestnictwa społeczności lokalnych w rozstrzyganiu spraw związanych z interesem miasta, a mających wpływ na warunki życia w miejscu zamieszkania. Organizowanie samopomocy mieszkańcom i wspólnych przedsięwzięć na rzecz miejsca zamieszkania. Prowadzenie gospodarki finansowej w ramach budżetu miasta w oparciu o uprawnienia określone w statucie miasta i kształtowanie i upowszechnianie odpowiedzialności obywatelskiej za dobro wspólne. W celu realizacji powyższych zadań zarówno zarząd, jak i cała Rada Osiedla w 2012 roku odbyła kilkanaście posiedzeń, na których zgodnie z otrzymanymi kompetencjami rozpatrywano i opiniowano wnioski mieszkańców osiedla kierowane do władz samorządu miejskiego. Stanowiono o kierunkach działania zarządu osiedla, organu wykonawczego samorządu osiedlowego, wydawano opinie i wnioski w sprawach o podstawowym znaczeniu dla mieszkańców osiedla. Podejmowano decyzje w zakresie współpracy z innymi osiedlami oraz decydowano o wydatkach w ramach prowadzonej gospodarki finansowej. W 2012 roku wymiar rzeczowy i finansowy działalności Rady Osiedla przedstawił się następująco. W ramach działalności kulturalno-sportowej zrealizowane zostały następujące imprezy. Choinka noworoczna dla dzieci z terenu osiedla. Rada Osiedla Dzieci Polskich wspólnie ze Spółdzielnią Mieszkaniową, Aresztem Śledczym w Ostrołęce zorganizowała choinkę dla dzieci mieszkańców Osiedla Dzieci Polskich. Choinka odbyła się tradycyjnie w klubie Lokator w budynku Ostrołęckiej Spółdzielni Mieszkaniowej w dniu 19 lutego 2012 roku. Zgłaszanie uczestników choinki przeprowadzono poprzez rozwieszenie ogłoszenia na wszystkich klatkach schodowych i tablicach ogłoszeniowych na terenie osiedla. Uczestnicy zapisywani byli według kolejności zgłoszeń do przewodniczącego zarządu osiedla oraz do poszczególnych członków rady. Rada przyjęła założenie, że na zabawę choinkową mogą przyjść wszyscy chętni, z tym, że na każdą rodzinę przypada jedna paczka, dzięki czemu wszyscy chętni zostali zaproszeni. Dzieci obdarowane przygotowanymi paczkami, a choinka cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Do udziału zgłoszonych zostało 68 rodzin, z czego większość przyszła z kilkorgiem dzieci, dzięki czemu w zabawie uczestniczyło dużo ponad 100 dzieciaków wraz z rodzicami. Po zabawie choinkowej zaproszony święty Mikołaj rozdał 68 paczek ze słodyczami plus 8 dla młodzieży wolontariuszy pomagających w prowadzeniu zabawy.
Prowadząca zabawę pani Agnieszka Kornaga przygotowała moc atrakcji dla dzieci. Wraz z dziećmi bawili się również ich rodzice. Oprawę muzyczną zapewnił zespół muzyczny Przytuły Band. Wspaniałą atrakcją dla dzieci i dorosłych był przepiękny tort w kształcie bałwana ufundowany przez pana Marka Pałdynę. W grach i konkursach wygrano nagrody ufundowane przez radnego Dariusza Bralskiego. W trakcie całej zabawy wszyscy uczestnicy mogli skorzystać z pączków, słodkich bułek i ciast ufundowanych przez piekarnię Majkowscy i piekarnię Dawidczyk, a także zrobionych przez samych członków Rady Osiedla. Druga z imprez cyklicznych, którą Rada Osiedla organizuje co roku, jest Festyn Rodzinny. Rada Osiedla Dzieci Polskich znów wraz z Ostrołęcką Spółdzielnią Mieszkaniową, Aresztem Śledczym w Ostrołęce i Urzędem Miasta w Ostrołęce zorganizowała festyn rodzinny, który odbył się w budynku Ostrołęckiej Spółdzielni Mieszkaniowej, przed budynkiem Ostrołęckiej Spółdzielni Mieszkaniowej w dniu 3 czerwca 2012 roku. Festyn trwający w godzinach od 13 do 21 przyciągnął do wspólnej zabawy kilka tysięcy mieszkańców. Obok programu artystycznego festynowi towarzyszyły konkursy rekreacyjno-sportowe, konkurs na najsmaczniejszy wypiek, konkurs wiedzy o Ostrołęce, konkurs plastyczny, konkurs bezpieczeństwa w ruchu drogowym, badania profilaktyczne, pokazy ratownictwa medycznego i wodnego, pokazy sprzętu strażackiego, przejażdżki bryczką na kucykach i w siodle. Prezentowały się lokalne firmy oraz twórcy ludowi. Mieszkańcy mieli okazję skosztować produktów regionalnych oraz posilić się grochówką i plackami ziemniaczanymi. W ramach akcji profilaktycznej przeprowadzonej przez Stowarzyszenie Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia Komitet Oddział w Ostrołęce, Szpital Specjalistyczny w Ostrołęce oraz Szkołę Promocji Zdrowia przy drugim LO w Ostrołęce wykonano około 500 badań, w tym w zakresie poziomu cukru we krwi, poziomu cholesterolu, poziomu trójglicerydów, poziomu masy ciała BMI, poziomu tlenku węgla w wydychanym powietrzu, wykonano pomiary ciśnienia tętniczego oraz przeprowadzono edukację diabetologiczną. Bardzo ciekawe występy artystyczne skupiły wielu mieszkańców osiedla wraz z rodzicami. Program rozrywkowy był tak ułożony, aby nasza uzdolniona młodzież ze szkół i klubów, zespołów folklorystycznych oraz najmłodsze pokolenie przedszkolaki mogły zaprezentować szerokiej publiczności przygotowane przez siebie występy. Wystąpiła również młodzież niepełnosprawna z ośrodka szkolno-wychowawczego z Ostrołęki. Łącznie na scenie zaprezentowało się około 200 wykonawców. Dla wszystkich występujących przygotowany został poczęstunek, napoje, owoce, ciasta, słodycze, kanapki. Dodatkowo dla wykonawców przygotowane zostało ponad 200 paczek w postaci czekolad, batoników i lizaków.
W ramach licznych konkursów wręczono ponad 200 nagród rzeczowych, sprzęt sportowy, artykuły gospodarstwa domowego, zabawki i wiele upominków promocyjnych od sponsorów. Przeprowadzone zostały następujące konkursy. Pierwszy konkurs na najsmaczniejszy wypiek przygotowany przez Radę Osiedla Dzieci Polskich. Do konkursu zgłoszonych zostało 8 wypieków, które poddane zostały ocenie publiczności zgromadzonej na festynie. Zwycięzcy konkursu otrzymali nagrody w postaci sprzętu gospodarstwa domowego. Konkurs Bezpieczeństwo w ruchu drogowym, który przeprowadzony został przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Ostrołęce. Nagrodą główną był rower górski oraz kilkanaście zestawów kasków i ochraniaczy rowerowych. Konkurs plastyczny Moja Rodzina przeprowadzony przez oddział TPD w Ostrołęce. Do konkursu zgłosiło się wielu uczestników. Nagrody przygotowano dla 6 zwycięzców. Konkurs rekreacyjno-sportowy przygotowany przez MOSiR, który skupił liczną młodzież rywalizującą o 12 wspaniałych nagród. Przewodniczący Rady Miasta przeprowadził konkurs rzutów karnych, w którym nagrodził zwycięzców piłkami. W trakcie trwania festynu dla wszystkich uczestników zorganizowano konkurs wiedzy o Ostrołęce. Osoby udzielające prawidłowych odpowiedzi nagrodzono kuponami na myjnię samochodową oraz bonami do pizzerii. W czasie